Siemanko, siemanko, z Maksymilian Horror Games i dzisiaj jest ze mną mój kolega.
Shrek siemanko.
I słuchajcie, już wiemy, jak mieć skiny, więc ja jestem oczywiście Agoti i na samym wstępie mówię wam, że mój kanał Maksymilian.pl usunąłem, bo będę nagrywać na Maksymilian Horror Games, bo tam coś się stało. I dzisiaj gramy
Właśnie, Horror Games, czyli gramy w mapkę Horror Hospital 2.
Gramy Szpital 2.
Jedynki to nie, bo...
To ona była za łatwe, my graliśmy.
Nie? Dobra, gramy?
No to zaczynamy. No, play. To oczywiście na samym początku zostawcie łapkę w górę i suba.
Dobra.
Zobaczcie, że na bieżąco, zostawcie to u mojego kolegi, żeby być na bieżąco. I też mamy Pick Creator.
Będę nagrywał później. Dobra, ale wszystko powoli najpierw.
Ty, gdzie ty jesteś?
Wszystko powoli, okej?
MCPEDL.
Dobra.
Szpital 2. Chciałam wam nagrać Jurassic Park, ale czekaj.
Dobra. Co my tu mamy? O.
I'm on hospital way.
U, kamera.
Kamera? Weź wyjdź.
No masz kamerę?
Nie, nie mam kamery.
U.
Co teraz?
A, czyli jak ktoś ma kamerę, to od razu tą drugą przełącza.
O! To weź włącz.
Nie, bo ty jesteś liderem, to masz.
A, no tak. Gdzie ty ją masz? Aha, ja wiem, gdzie ona jest. Czekaj. Skrzynce. Gdzie ona jest?
Aha, czyli jak ja rzuciłem, to już nie mam?
Co? Ej,
Patrz, ja w główce mam śnieżki, pa.
nam się chyba mapka coś. Ej, co teraz? Tam nic nie widać.
Widzimy się po przerwie, nie?
No, widzimy się po przerwie. Dobrze, witam was po bardzo długiej przerwie, niestety, ale dowiedzieliśmy się właśnie, że w tej grze nie możemy sobie podawać itemów, bo znikają.
<laughs> No, bo znikają i dlatego on ma kamerę.
Więc biorę kamerkę i no i gra, no to idziemy.
No i mamy.
Dobra. To w ogóle, ej, weź się obróć do mnie.
U.
To wygląda, jakbyś miała dynię normalnie.
O, no. Co to patrz, to jest ślad już.
Papiery, dobra, ale chodźmy na razie tędy.
Patrz.
Mamy room 46.
Chodź tędy.
Zamknięte. Czekaj, czekaj, czekaj.
Zamknięte. O, otwarte. Co to jest? Everkens.
Energy room.
O, jakaś skrzynka.
Ej, czekaj.
Zobaczymy, co tu jest. Tu jest klucz do domu 46.
O, to był tam obok. Tam jest obok.
Wow.
Co to było?
Ma taki głos.
Jakiś potwór to był. 46, tutaj. Szybko.
Nie, nie.
Otwórz, otwórz.
Otworzę ok.
Dobra.
O, mam. Co tu jest?
Czekaj.
O, dźwignia i notes. To ja biorę notes, a ty weź dźwignię.
To były dzieci właśnie.
Weź dźwignię.
No już.
Bo ja nie chcę wszystkiego brać.
Dźwignia. Dlaczego jest dźwignia?
Czekaj. He killed my heart. Wynoście się z mojego domu.
Child.
Z mojego szpitala, czy jak?
Szkoda, że być może potem mi to przeszkodę, by to zobaczył. Nie, pamiętasz? Do skrzynki.
No.
Do skrzynki weź to włóż.
Nie, dobra, to ja będę miał już.
Dobra, ja chciałem zobaczyć to. Co to jest? 47, 48.
O!
O!
I tak to właśnie nam pomagać, co?
Don't enter. Nie wchodźcie tu.
Ciekawe.
Nie, to będzie na koniec, bo to jest góra. Na razie zobaczmy tu. U. Kitchen.
Kuchnia.
U, ja też chcę takie meble.
Czekaj.
Co to jest?
48.
A ja chciałam.
Czemu?
Czekaj. Co zrobiłeś?
Co jest? Oj, sorry, zapomniałam, włączyłem kamerę. 48, teraz czekaj. Ja! Jezus Maria. Oliver, chodź.
No.
Oliver, chodź.
Ale to są skrzynie, to może być coś.
To ja mam wejść do 48 roomu już?
No, nie, poczekaj.
No ja już go otworzyłem, więc czekam na ciebie.
No tu klucz możemy, dobra.
Może kolejną mapkę to będzie Granny.
Chodź.
Mamy kolejną skrzyneczkę i tu mamy książkę.
Jest dźwignia. O, ale dźwignia po co jest?
Jest. Czytaj. The is not good doctor.
Czyli co? Jak?
Czekaj. Czytaj. He is not a good doctor.
Nie jestem dobrym doktorem.
Widać, bo krew.
Uuu, to się coraz bardziej fajne robi. Nie.
Room 50 jest otwarte.
Ej.
Ale my tu wyszliśmy akurat, to nie.
Ej, co to jest za dźwignia?
Wignia! Winia.
Nie wiem.
Winda.
To co w chwili krwi ja się... <gasps>
Jak ja się przestraszyłem.
Ja się też przestraszyłem.
Jezu.
I to było dobre. Mam kolejną dźwignię.
Kolejna książka. Czekaj, ja przeczytam.
Bierę. Jezu, co to było?
Doktor Kill All. Killed Us. Doktor Killed Us mamy. Czyli doktor zabił...
Ej, patrz, poczekaj. Patrz, wyłącz kamerę i zobacz w tabliczkę tam. Tam coś czerwonego. Czaisz?
Ju. Boże, ale ciemno to tu jest.
Ej. Co to jest?
Szafka chyba się do schowania. Niewidka! Mamy niewidzialność!
Nie Czyli ktoś tu będzie nas gonił.
Tak myślisz?
No bo jak mamy niewidkę, pamiętam, chroniśmy... Co to jest? Zamknąć się. Cicho, co wy robicie? A potem jeszcze linka. Linka tam jest.
Jo.
I już... Ale to spokój dziecka, nie?
Czyli to było dziecko. A ty miałeś tam jakąś książeczkę z...
Ja tam wyrzuciłem ci. Jakby nie wyrzuciłam, skrzynki wziąłem tamtej.
No.
Czyli po co te dźwignie są?
Czekaj, a ja tak mam pytanie. Czekaj, a...
Jezu, a może nagramy dzisiaj jeszcze jeden horror?
Dobra.
To musimy mieć dwa.
Dobra, musimy iść do góry najwidoczniej.
Tak, i tu są te dźwignie.
Ale mamy tylko ile?
Raz.
Dwa.
I mam ostatnią. Tylko poczekaj. Doczekać.
Tu jest skrzynka i co tu masz?
Nic. To bierzemy. Raz, dwa i trzy.
Elevator!
Generator! Puść to!
A nie. To co to jest elevator?
Elevator, no po prostu.
Ej, tutaj widać normalnie.
Wiesz, o co chodzi?
Czyli winda.
Ej, jest światło normalnie. No winda, o to chodzi właśnie.
Winda. Ale patrz, tu mieliśmy jeden pokój do góry. Bo ta winda to może być wyjście od razu.
Tak myślisz?
Nie, ja pamiętam. Pamiętasz, jak my graliśmy ostatnio przed nagrywką?
No, pamiętam.
Tak pójdziemy do elewatora, to tam będzie koleś, co będziemy musieli użyć tą niewidkę, bo to będzie koleś, który będzie nas gonił, pamiętasz? Ile tylko może weźmy, chodźmy do góry.
O Jezus.
Gdzie my byliśmy dopiero u góry.
Byliśmy u góry, tam były te drzwi.
A czyli będziemy musieli tam iść, dobra.
Musimy iść tędy. Ale, ej, jo, ale teraz mi się przypomniało, tam był ten typek. Chodź, chodź, właź, właź, właź.
O, generator.
Jak ja się też przestraszyłem tego. Task find the generator. Mamy zejść. O nie.
Weź ten.
Co? A.
Uważaj. Wiedziałem.
Biegnie tędy. Jezus Maria.
Nie.
You dead.
Ale to ciebie też się tepnęło?
Jo, bo jak ty giniesz, ty.
O, tam jest.
Co teraz?
Lepiej trzymajmy się razem.
No, lepiej.
Sorry. Tu można mieć niewidkę.
Ej, to jest jakaś dźwignia.
Pokaż.
Switch.
Open.
Drzwi się otworzyły. Ej, czekaj.
Ej, czekaj, bo to jest...
Jasność. Nie musiałem tego mieć już, dobra. Tu jest ta niewidzialność, hurra. Ej, ona nie trwa tak długo. Czekaj, bo już to włączę na kaktusy. Jest to światło? Jest.
Trzeba chyba to rozwalić. Ale to się nie da, to trzeba chyba tak przejść. No chodź. Czemu ty poszłeś?
Nie. Ej!
O, sorry. Chodź. Checkpoint.
Co?
Mam checkpointa.
O nie, czekaj, bo ja myślę, że on tu będzie.
To poczekaj.
Co jest, ej?
Czekaj ty. Ej, dobra, widzowie, ej, słuchajcie, to jest bardzo fajny odcinek, więc naprawdę zostawcie łapkę w górę.
Jezu! Ja, ej, to było fajne. Ale mamy checkpointa.
Dobra, to tędy, nie, tędy.
On tam jest teraz.
Musimy iść tutaj?
Tam jest jakieś pokoiki, to poczekaj. Chodź tu na chwilę. Yusuf. To jest trochę straszne, fajne.
A teraz czekaj, czekaj chwilę, przemyślmy to. Przemyślmy może to, co?
No to mogą być dźwignie czy coś.
Dźwignię, właśnie, ale... Ej, poczekaj teraz chwilę. On jest szybki, nie? A co gdyby on poszedł za jednym, a za drugim nie? Jak ty, słuchaj, jak ty szłeś...
Ale on jak mnie uderzy, to już nas teleportuje, widzisz?
Teraz widzę. Ale chodzi o to, że na przykład jedną osobę by gonił, a druga by poszukała tego, jedna by uciekała ciągle. To druga by coś innego robiła.
Za mną był!
On mi wyszedł normalnie w te.
To się rozdzielamy.
A nie tędy, ten druga. Rozdzielimy się na 100%, a ten...
Gdzie on był niby?
Z jednej albo z drugiej strony. Ej, nie, widzowie, to jest właśnie teraz takie głupie, bo on jest takim gejem.
O, tam jest. Czyli wiem, gdzie nie iść. Nie, go nie ma teraz.
Exit.
Exit! Trzeba mieć klucz.
O nie, ja go chyba tam widziałam, uważaj. Gdzie on był? Ej, dobra, czyli mamy już drzwi, ale musimy mieć klucz. Dobra, to rozdzielamy się? Czemu jak zawsze mi się... Czekaj, dobra, może się rozdzielmy. Aha. Co do nas bije?
Jezu. Nie wiem właśnie.
No to za palant. Przez te dynie to ciężko w ogóle widzieć. Nie mogę wejść. O, mogę teraz wejść. Aha. Nie, dobra. Słychać go gdzieś, ale gdzie? O, nie za tobą! Sorry, za późno cię ostrzegłem. Czekaj.
Złapał mnie w szafie.
I ciebie złapał.
No.
I to jest ciężkie już tutaj. Jako, że bo my nie wiem, gdzie iść.
No ja w ogóle też gdzie on jest. Tu my byliśmy.
Ale tutaj jest przejście.
O. Jak on mnie złapał?
No gdzie niby?
Może on mnie złapał.
Gdzie ja idę?
Złą stroną.
Sorry.
Kurde, czeka na mnie. Kurde, to trzeba być szybki. No 5, 4, 3, 2, 1, start. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. No, szukamy skrzyni. Mam!
Masz klucz?
Okej, ale...
Jest klucz! Weź to zostaw, ja wezmę.
Może lepiej ją weź ty.
Wychodzimy stąd. Ale mam klucz.
Aaaa.
Czyli dobra, teraz pa. Go!
Gdzie jest? Ej! Ej, zakluczyłeś mnie!
No bo, no i przegraliśmy.
No ale ja nie dałem rady wejść! Stój! Może klucz się zespałnił.
Mam nadzieję. Musimy tam wrócić.
No kurde, ale ja nie zdążyłem. To było w której? To chyba było...
Nie, dobra.
Nie? Czekaj, poczekaj. A może on gdzieś tu jest jeszcze? No to chyba przegraliśmy, widzę tę gierkę. No chyba, że drzwi są teraz otwarte już. Zamknięte. Uważaj, nie! Ej, nie, dobra. My to chyba przegraliśmy. Aha. No co teraz?
Aha, dobra.
Miałem klucz.
Co?
Miałem klucz kolejny.
No tak.
Dobra. Teraz musimy wejść tam, bo nie mam, bo drzwi się rozwaliły. To chodź tu teraz.
No idę, idę.
Poproszę checkpointa. Kolejny, dobra.
Nie, ja zamykam. Jest tu elektryczność? Jest!
Nie, tu nic.
Control room, room 5.
Ej, tam jest na dwór wyjście.
Jej! Można wyjść!
Dobrze, no dobrze wiedzieć.
Co? Ej, patrz! Shut out! Co to jest? Thanks for player. Happy to prick. Dobra, widzowie, dziękujemy wam za oglądanie.
Skończyliśmy.
Mam nadzieję, że z moim kolegą.
Tam kluczy dalej nie było. No niestety, ale chociaż skończyliśmy. Drugi, na pewno będzie kolejny odcinek, ale inny.
Dobra.
Może Granny.
No, ale teraz słuchajcie. Słuchajcie, teraz przy moim koledze żegnamy się z wami. Dzisiaj dla was nagrywał Maksymilian Horror i Strekliak.
Tańczę tutaj, tańczę tutaj.
Do zobaczenia w Cześć!
Patrzcie, jak ja tutaj tańczę.